Organizacja wesela, no cóż, to często istna karuzela emocji. Ale nie oszukujmy się, finanse potrafią dołożyć do tego naprawdę sporo stresu.
Mhm.
Ostatnio w sieci, wiesz, rozgorzała taka dyskusja. Zaczęła ją przyszła panna młoda, która była, no powiedzmy wprost, załamana.
A co się stało?
Okazało się, że jej budżet weselny przekroczył plan o dwanaście tysięcy złotych. Łącznie wyszło sześćdziesiąt dwa tysiące.
O, no to już jest odczuwalna różnica.
Dokładnie. I pojawił się u niej taki żal, wiesz, wątpliwości, czy w ogóle warto robić tę imprezę.
Rozumiem, to trudne emocje.
Właśnie temu chcemy się dzisiaj przyjrzeć. Mamy e, zapis tej dyskusji z Facebooka pełen takich, wiesz, realnych doświadczeń par. Mamy też kilka wskazówek od ekspertów akurat z Centrum Fotografii Ślubnej.
Okej.
Zastanowimy się, czy to przekraczanie budżetu to jest jakaś norma i jak, no jak pary sobie z tym radzą. I finansowo, i emocjonalnie. Dobra, rozpakujmy to.
Super.
No bo podstawowe pytanie jest takie. Jak pogodzić te marzenia o tym, no, wyjątkowym dniu z realiami portfela?
No właśnie, odwieczny dylemat.
Z tej wymiany zdań na Facebooku wyłania się kilka e, kluczowych obserwacji. Po pierwsze, no cóż, przekroczenia budżetu wydają się być naprawdę, naprawdę częste.
Czyli to nie tylko ten jeden przypadek.
Absolutnie nie. Ktoś pisał, że planował sześćdziesiąt tysięcy, a skończyło się na siedemdziesiąt pięć.
Mhm.
Inna para, uwaga, mierzyła w dwieście do dwieście dwadzieścia tysięcy, a ostatecznie rachunek zamknął się kwotą dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy.
Wow, to już jest przepaść.
No. Albo jeszcze jeden przykład. Plan sto tysięcy, a wyszło sto pięćdziesiąt. To są naprawdę spore różnice, prawda?
Rzeczywiście, te liczby robią wrażenie i one potwierdzają pewien trend. Co jest fascynujące tutaj, to właśnie ta powszechność.
Mhm.
To nie są jakieś odosobnione przypadki, ale wygląda na to, że to prawie reguła. I myślę, że to może być, wiesz, pewnym pocieszeniem dla tej panny młodej, od której zaczęliśmy.
Racja.
I dla wielu innych par, które czują podobną presję. Ta świadomość, że inni też tak mają, może trochę, no, normalizować te trudne emocje, te wątpliwości.
Dokładnie. Ale wiesz, co jest jeszcze bardziej zaskakujące? Że mimo tych często znacznie wyższych kosztów pary rzadko deklarują żal. Już po fakcie.
Naprawdę?
Tak, padają komentarze w stylu, cytuję z pamięci, ale niczego nie żałuję. Albo powtórzyłabym całą imprezę bez wahania.
Niesamowite.
Czy wręcz ktoś napisał, po to robiliśmy wesele, aby było ono naszym spełnieniem marzeń. Wygląda na to, że ta wartość emocjonalna tego dnia jakoś rekompensuje to obciążenie finansowe. Czy to się pokrywa z tym, co ty obserwujesz jako fotografka, będąc blisko tych emocji?
Absolutnie tak. Jeśli połączymy to z szerszym obrazem, no, z perspektywy kogoś, kto dokumentuje tę chwilę, widzę to wyraźnie. Pary skupiają się na przeżyciach.
Mhm.
Psychologicznie często jest tak, że pamiętamy najsilniejsze emocje, te szczytowe momenty radości, wzruszenia, no i sam koniec wydarzenia.
Nawet jeśli po drodze był stres związany z kosztami, to ta euforia udanej zabawy, ta kumulacja pozytywnych wspomnień zdaje się potem dominować w pamięci.
Czyli wspomnienia jakby nadpisują ten ból portfela?
Trochę tak. Retrospektywnie wydatki często schodzą na dalszy plan wobec wartości tych unikalnych wspomnień.
To ciekawe. Ale trzeba też oddać sprawiedliwość tym, którym udaje się trzymać budżetu, bo w tej dyskusji były też takie głosy.
Aha, czyli są też tacy.
Tak. Ktoś pisał, e, plan pięćdziesiąt tysięcy, realizacja pięćdziesiąt pięć. No, niewielkie przekroczenie. Ktoś inny zmieścił się w osiemdziesięciu tysiącach, wydając siedemdziesiąt osiem. A jedna para nawet zeszła z planowanych siedemdziesięciu do sześćdziesięciu dwóch tysięcy.
O, to ciekawe. Coś wspominali, jak im się to udało?
Tak, mówili o negocjacjach, o kupowaniu rzeczy z drugiej ręki, no i są też opcje dużo tańsze. Jakieś kameralne obiady, mniejsze przyjęcia za dziesięć, piętnaście czy trzydzieści tysięcy złotych.
To pokazuje, że jednak kontrola jest możliwa, ale pewnie wymaga świadomych decyzji, kompromisów.
Dokładnie.
A czy te pary, które się zmieściły, czy wspominały o rezygnacji z pewnych elementów? Bo to często klucz.
Tak, tak, padały argumenty o rezygnacji z niektórych atrakcji, na przykład fotobudkę, albo ograniczeniu liczby gości, co wiadomo, mocno wpływa na koszty sali, cateringu.
Jasne.
Znaczenie miały też takie rzeczy jak noclegi dla gości czy wybór sukni. Ale co ciekawe, pojawił się też wątek zwrotów.
Zwrotów, czyli...
Czyli że niektóre pary liczyły na wsparcie finansowe od rodziców, padały kwoty rzędu dwadzieścia pięć tysięcy od każdej strony, albo zakładały, że, no wiesz, koperty pokryją znaczną część wydatków.
Aha, czyli jakby planowały z uwzględnieniem tych potencjalnych wpływów. To też ważny element tej układanki.
Zdecydowanie.
Zatem z tych wszystkich doświadczeń płyną chyba całkiem praktyczne wnioski. Po pierwsze, elastyczne planowanie. Mądrym posunięciem wydaje się założenie pewnego marginesu, tak? Powiedzmy dziesięć do dwudziestu procent na nieprzewidzone wydatki.
Taki bufor bezpieczeństwa.
Dokładnie. Po drugie, coś, co często doradzam parom z perspektywy organizacji dnia. Nie traktujcie budżetu jak takiej sztywnej tabelki wypełnianej od A do Z na samym początku. Lepiej najpierw zabezpieczyć te kluczowe, najważniejsze usługi. Sala, jedzenie, muzyka, no i fotograf oczywiście.
Priorytety.
Tak, a pozostałe elementy dopasowywać bardziej elastycznie, może nawet finansując je z bieżących środków bliżej terminu.
Czyli nie wszystko na raz. A co z oszczędnościami? Wspomniane negocjacje, rzeczy używane?
Oczywiście, negocjacje z usługodawcami zawsze warto spróbować. Rynek rzeczy używanych jak sukien czy dekoracji naprawdę kwitnie. No i świadoma rezygnacja z elementów, które nie są dla pary kluczowe, to też jest sposób.
Mhm.
Ja z perspektywy fotografa widzę, że najszczęśliwsze pary to niekoniecznie te z największym budżetem, ale te, które świadomie zainwestowały w elementy tworzące wspomnienia i dobrą atmosferę. Wiesz, muzyka, dobre jedzenie, właśnie zdjęcia, które zostają na lata, często kosztem jakichś mniej istotnych, chwilowych dodatków.
Rozumiem.
Ale uwaga, padało też ostrzeżenie przed naciągaczami wśród usługodawców, więc czujność jest absolutnie wskazana.
Wygląda na to, że zarządzanie budżetem weselnym to jest, no, prawdziwe wyzwanie. I ten scenariusz wydaliśmy więcej niż planowaliśmy jest bardzo, bardzo realny.
Niestety tak.
Jednak kluczem wydaje się nie panika, a właśnie elastyczność, świadome wybory, gdzie ciąć koszty, a w co warto zainwestować dla wspomnień. No i co chyba najważniejsze, odpowiednie nastawienie psychiczne.
Mhm, głowa.
Tak, skupienie na radości, na emocjach tego dnia pomaga uniknąć późniejszego żalu, bo ta wartość przeżyć często, jak widać, przewyższa finansowe troski.
To prawda. I to nasuwa takie ważne pytanie, mm, które wykracza trochę poza same finanse.
O,
Skoro tak wiele uwagi poświęcamy tym materialnym kosztom wesela, to jak pary radzą sobie z tymi innymi, niematerialnymi kosztami?
co masz na myśli?
Myślę tu o czasie poświęconym na organizację, który jest ogromny, o gigantycznym stresie, o konieczności godzenia często sprzecznych oczekiwań, no wiesz, różnych członków rodziny.
Faktycznie.
Jak te niematerialne inwestycje i obciążenia są balansowane w kontekście całego tego, bądź co bądź, ogromnego przedsięwzięcia? To jest dopiero temat do głębszej refleksji, nie sądzisz?